Z tobą nie umiem wygrać, Ania Dąbrowska. W dzień dobry wszystkim w Meloradiu. Pierwszy dzień wiosny dzisiaj, przepiękna pogoda. Zamiast topić marzannę, można pomyśleć o tym, by ogarnąć po zimie samochód i na przykład go umyć porządnie, żeby dzisiaj też ładnie świecił w słońcu i w środku, żeby go trochę posprzątać. No właśnie, niezależnie od tego, jak wasze samochody wyglądają, mamy nadzieję, że jeździ się dobrze po mieście, a jak jest w rzeczywistości, to już sprawdzimy za chwilę dosłownie.
Meloradio. 92. Reklama.
Tylko do czwartku oferta specjalna w Neonet. Wszystkie produkty małego AGD 15% taniej. Tak, kup dowolny ekspres, odkurzacz, robot kuchenny, depilator czy szczoteczkę elektryczną aż 15% taniej i już dziś ciesz się nowym, funkcjonalnym sprzętem. Wybieraj dowolnie spośród wszystkich produktów małego AGD dostępnych w sklepach i na neonet.pl. Tak, tylko do czwartku w Neonet cały asortyment małego AGD aż 15% taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Ty masz czas dla siebie, a twoje pieniądze pracują. Lokata Witaj w kasie z oprocentowaniem 3,2% w skali roku w kasie Stefczyka. Ciesz się pewnym zyskiem aż 3,2%. Warunki oferty na kasastefczyka.pl oraz w placówkach.
Cześć Gosiu, gdzie idziesz?
Do apteki, po lek z witaminą D.
Lek? A na co ty się leczysz?
Na nic. Chciałam tylko uzupełnić dietę o witaminę D.
Gosiu, a czy wiesz, że od uzupełniania diety są suplementy? Ja mam sprawdzony suplement diety Devitum Forte od polskiej firmy Oleofarm, która produkuje go już od 12 lat. Devitum Forte to witamina D pochodzenia naturalnego rozpuszczona w oleju lnianym, przez co dobrze się przyswaja.
Dzięki, to lecę do apteki.
Devitum Forte. Polecam. Magdalena Różczka.
Przeceny na święta w Media Expert. Telewizory, laptopy, smartfony, ekspresy, roboty sprzątające i AGD w super niskich cenach.
Media Expert jest cool.
Na święta ceny w dół.
Ta informacja może zaskoczyć. Według danych zgromadzonych przez ekspertów z rankomat.pl i dobrymechanik.pl, to właśnie użytkownicy aut marki Toyota płacą najmniej za usługi serwisowe. Kluczem do uzyskania niskich kosztów eksploatacji jest także legendarna niezawodność japońskiej marki. Jak widać, opłaca się jeździć Toyotą.
Potrzebujesz więcej miejsca do przechowywania? Znajdziesz je w IKEA. W szafkach i pudełkach, ale też w koszykach i pojemnikach. Dzięki IKEA masz miejsce na wszystko i wszystko na miejscu. IKEA. Witaj w lepszym domu.
Jak mówi nowe polskie przysłowie, lepszy gołąb w garści, a najlepiej dwa. Jak w ING. 2% na koncie oszczędnościowym i bezpłatne przelewy między Twoimi kontami oszczędnościowym a osobistym w aplikacji Moje ING.
Oprocentowanie zmienne obliczane w skali roku dla kwot poniżej 200 tysięcy złotych przez 3 miesiące od założenia otwartego konta oszczędnościowego w PLN w ofercie bonus na start w ING Banku Śląskim. Regulamin w placówkach lub na ing.pl. Moje ING to nazwa handlowa usługi bankowości elektronicznej, a aplikacja Moje ING to jej wersja na urządzenia mobilne.
O kurczak, jaka oferta w Media Expert, Barbara. Nie dość, że przeceny na święta, to jeszcze raty 0% i do pół roku nie płacisz.
O kurczaki, RRSO 0%.
No.
Media Expert jest cool.
Na święta ceny w dół.
Ewa, biegasz w taką pogodę? Mnie by nic do tego nie zmusiło. Jak znam siebie, to od razu coś bym złapała. Wystarczy, że trochę zmarznę albo zmoknę i już się zaczyna.
Iza, nie wszyscy muszą biegać, ale każdy może zadbać o odporność, stosując Ascorvitę Max.
Ascorvitę Max?
Tak, Ascorvita Max to suplement diety zawierający najwyższą dopuszczalną ilość witaminy C o wydłużonym uwalnianiu, a także wysoką porcję witaminy D i cynku. Takie połączenie to trio dla odporności. Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zdrovit.
Reklama. Meloradio 92.
Minęła 7:30.
Informacje Meloradia.
Marcin Sikora. Już ponad 1240 uczniów.